Taśmy tynkarskie Blue Dolphin. Jak sama nazwa wskazuje, taśmy dedykowane są na chropowate powierzchnie. Na powierzchnie takie jak tynk, kamień, beton, cegła i wiele innych podobnych. Słuchajcie, klej na taśmach tynkarskich musi być zdecydowanie bardziej agresywny, ponieważ powierzchnie, o których wcześniej wspomniałem, są dużo bardziej wymagające. Mam tutaj dwie taśmy. Jest to taśma tynkarska w kolorze białym i taśma tynkarska w kolorze pomarańczowym. Zacznę może od najbardziej znanej i oryginalnej taśmy tynkarskiej w kolorze pomarańczowym. Taśma charakteryzuje się tym, że jest odporna na uszkodzenia mechaniczne. Można łatwo przerywać ją w dłoni bez żadnych nożyczek czy też urządzeń tnących. Dodatkowo charakteryzuje się tym, że jest odporna na wilgoć i na różnicę temperatur. Zobaczcie również, jak łatwo można przerywać ją w dłoniach. Teraz kilka słów odnośnie taśmy tynkarskiej białej. Jest to taka nasza nowość. Co ją wyróżnia? Wyróżnia ją oprócz koloru również to, że klej został tak zmodyfikowany, że taśma może przebywać na powierzchni nawet przez 30 dni, a po upływie tego czasu, czyli 30 dni, usuwamy ją łatwo bez pozostawienia śladów kleju na powierzchni. Klej cały czas zostaje na powierzchni taśmy, nie ma kleju na powierzchni, do której była przyklejona taśma. Podobnie jak taśma tynkarska w kolorze pomarańczowym, jest to taśma, która ma tak stworzony nośnik, dzięki któremu można łatwo ją przerywać w dłoniach. Zobaczcie sami. Jeśli potrzebujecie solidnych, pewnych taśm tynkarskich, taśm, które będą służyły do ochrony powierzchni wymagających, takich jak tynk, kamień, beton, cegła, zdecydujcie się na taśmy tynkarskie Blue Dolphin, taśmę pomarańczową i nowość taśmę tynkarską białą.